Cześć, ja nazywam się Kamila Kuźniar-Kosowska i jestem fizjoterapeutką, fizjoterapeutką uroginekologiczną, trenerem oddechu, trenerem personalnym oraz właścicielką Centrum Rehabilitacji, Masażu i Treningu Personalnego Rehafit we Wrocławiu.
Cześć, ja nazywam się Magda Kowalska, jestem instruktorką Pilatesu i współprowadzę studio Fizjopilates we Wrocławiu. Właśnie w tym studio teraz się znajdujemy.
Tak jest, razem z Magdą przygotowałyśmy dla Was 3 zestawy ćwiczeń, właśnie z myślą o kobietach chorujących na endometriozę. Celem tego projektu było zaproponowanie takich ćwiczeń, które będą przede wszystkim proste, nieprzekombinowane, ale jednocześnie maksymalnie wspierające dno miednicy oraz ruchomość całego ciała. Czerpałyśmy z jogi, z pilatesu oraz z funkcjonalnego oddechu. Chciałybyśmy, żebyś miała świadomość, że ból towarzyszący endometriozie jest nierozerwalnie związany z restrykcjami, z napięciem w ciele, z ograniczeniem ślizgu i elastyczności tkanek. Endometrioza tworzy miejscowe stany zapalne, w których miejscu powstają zrosty. I to zrosty powodują ograniczenie ruchomości i sztywność tkanek ciała. Powodują również ból nie tylko w miejscu ich występowania, ale również ból przeniesiony w inne rejony. Stąd całe ciało cierpi. Żeby przerwać to błędne koło napięciowo-bólowe, potrzebne jest nie tylko leczenie i fizjoterapia, ale również właśnie taki mądry, celowany, wspierający ciało ruch. I mamy nadzieję, że dzisiaj zaproponujemy Ci taką aktywność fizyczną i że ćwiczenia te będą dla Ciebie nie tylko przyjemne, ale również będą wspierały uczenie się nowej jakości, nowej świadomości własnego ciała, nowej, lepszej relacji z własnym ciałem. Serdecznie Cię zapraszamy do ćwiczeń.
Zapraszamy.
Zaczynamy od pozycji stojącej. Poszukamy sobie takiej stabilnej, otwartej pozycji w staniu. Stań na szerokość bioder, ustaw stopy równolegle, palce są skierowane do przodu i najpierw pozwólmy naszym stopom poczuć. Oprzyjmy ciężar ciała na piętach, dodajmy sobie pierwszą i piątą głowę kości śródstopia, to są te kosteczki tuż przed palcami. Rozłóżmy równo ciężar pomiędzy pięty a przodostopie, dołóż palce właśnie. Przenieś ciężar ciała równomiernie pomiędzy przodostopiem a piętami. Delikatnie czuj też zewnętrzną krawędź stopy. Pobalansuj sobie troszkę na nogach, obie stopy czują. Poczuj, że obie obciążasz tak samo.
Świetnie. Teraz spróbujemy ustawić miednicę. Jeżeli kiedykolwiek byłaś na wizycie u fizjoterapeutki uroginekologicznej i potrafisz zaktywować dno miednicy, to możemy wykorzystać nasz patent, kiedy przy wydechu przeponowym delikatnie napinasz dno miednicy, tak na 15%, czyli ten nasz squeeze i lift, czyli lekkie wstrzymanie strumienia moczu przy jednoczesnym wydechu. Dzięki temu zaktywujesz mocniej core, a Twoja miednica sama ustawi się neutralnie. Jeżeli tego patentu jeszcze nie znasz, to spróbuj delikatnie na ugiętych nóżkach pobujać sobie miednicą, poszukać takiego neutralnego, wygodnego ustawienia, tak żeby po prostu miednica nie była ani za mocno w przodo, ani za mocno w tyło pochyleniu. Takie neutralne właśnie ustawienie, kiedy poczujesz mniej więcej ten środek, wyprostuj kolana i wydłuż kręgosłup. Świetnie. Teraz przeniesiemy ramiona przodem w górę, opuścimy tyłem w dół, tak żeby dłonie pozostały skierowane w przód. Dzięki temu zostaniemy przy otwartej klatce piersiowej i jednocześnie ściągniętych ładnie łopatkach. Spróbuj dodatkowo delikatnie wysunąć mostek w przód i w górę, bez jednoczesnego zbyt mocnego wyginania pleców, tak jakbyś chciał jeszcze mocniej otworzyć klatkę piersiową. Super, teraz delikatnie cofniemy głowę, minimalnie. I wyobraź sobie, że do czubka Twojej głowy przyczepiony jest mały sznureczek. Za sznureczek ktoś pociąga i jeszcze mocniej wydłuża Twój kręgosłup. Tak jest. Pozostań stabilna. Cały czas Twoje stopy czują podłoże. Tam jest mnóstwo receptorów. Otwarta klatka, długi kręgosłup i oddychamy nosem. Chciałabym teraz Ci opowiedzieć troszkę o funkcjonalnym oddechu. Funkcjonalny oddech to przede wszystkim oddech przez nos. Nos dwa razy lepiej niż usta rekrutuje przepony do pracy. Przepona przyczepia się 360 stopni tutaj właśnie na dolnych żebrach i kiedy delikatnie oddychasz sobie nosem, powinnaś czuć, jak Twoje żebra przy wdechu rozszerzają się, a przy wydechu z powrotem rotują do wewnątrz i zbliżają do linii środka ciała. Poczuj ten delikatny oddech. Wdech delikatnie rozszerzy Twoje dolne żebra, a wydech spowoduje, że znowu się zamkną i zsuną do środkowej linii ciała. Kolejna cecha funkcjonalnego oddechu to oddech delikatny. To znaczy, że oddychamy swobodnie, cicho i powoli. Jeżeli nie jesteśmy podczas jakiegokolwiek mocnego wysiłku, to nie powinniśmy słyszeć swojego oddechu, chyba że jest to oddech celowany do konkretnego ćwiczenia, tak? Który ma zaakcentować jakiś ruch w danym ćwiczeniu. Natomiast oddech funkcjonalny, którego się teraz uczymy, jest delikatny, swobodny, niesłyszalny, nosowy i jednocześnie właśnie głęboki, ale głęboki w rozumieniu w dół do przepony, a nie obszerny, hiperwentylujący. Nie chcemy hiperwentylować. Jeszcze kilka takich delikatnych, spokojnych oddechów.
Tempo oddechu też wpływa na to, co czujemy, jak czujemy, czyli reguluje również nasz układ nerwowy. Jeżeli oddychamy wolniej, to będziemy go wyciszać, będziemy też łagodzić napięcia w naszym ciele. Jeżeli oddychamy szybko, będziemy go pobudzać. Więc zwolnij i wycisz swój oddech. Super, przejdziemy do drugiego ćwiczenia. Dłonie ustawimy neutralnie i będziemy mobilizować obręcz barkową. Spróbuj podciągnąć oba barki w górę do uszu, tak żeby wygenerować duże napięcie. I teraz powolutku zsuwamy barki w dół, całe dłonie wzdłuż linii ciała. I znowu góra, zbieramy napięcie, rekrutujemy wszystkie jednostki motoryczne mięśnia po to, żeby duże to napięcie poczuć, ale głównie w takim celu, żeby za chwilkę wydłużyć i żeby nauczyć ciało tej różnicy pomiędzy napięciem a rozciągnięciem i rozluźnieniem mięśni. Więc skurcz, żeby za chwilę nauczyć ciało i je wydłużyć, nauczyć ciało, gdzie powinno się relaksować, gdzie powinno się wydłużyć. I jeszcze raz podciągnij barki w górę, napnij mocno barki i wyciągnij, wydłuż w dół. Zatrzymujemy się w dole. Teraz przeniesiemy barki w przód, tak zwanej protrakcji, tak jakbyśmy chciały się brzydko prawie że zgarbić, ale bez zaokrąglenia plecków. Teraz z powrotem tył, tak zwana retrakcja. Obracamy całe ramiona, właśnie pomaga nam w tym ruch również przedramion. Znowu obracamy w przód, zamykamy tym samym klatkę i obracamy w tył, otwierając klatkę. W przód i w tył. Cel jest ten sam. W przodzie generujemy większe napięcie klatki piersiowej, czyli znowu przykurczamy to, co na co dzień przykurczamy brzydko siedząc chociażby, ale głównie po to, żeby dać impuls mięśniom do czucia, gdzie jest skurcz, a gdzie jest rozciągnięcie. I uczymy ciało tego otwarcia. O właśnie, skurcz i otwarcie. I jeszcze jeden raz skurcz, protrakcja i retrakcja, otwórz. Super. Teraz przodem w górę zbierzemy napięcie, a tyłem w dół przez taki ruch obwiedzenia otworzymy klatkę. O właśnie, tak jak Magda, podciągnij barki w górę i otwórz mocno klatkę. Poszukaj takiego również luzu w tym ruchu, szczególnie w momencie, kiedy je otwierasz. Super. Jeżeli to nie jest dla Ciebie zbyt trudne, to możesz to skorelować z oddechem, czyli góra jest skurcz i wdech, tak, otwieramy. I wdech, otwierasz klatkę. O właśnie. Jeżeli na razie Cię ta korelacja oddechu z ruchem myli, to w tym momencie dla nas bardziej ważne jest to, żebyś poczuła ruch i oddech, żeby był swobodny, niekoniecznie zrównany z fazą ruchu. Super. I jeszcze jeden raz. Pięknie. Dobrze. Teraz położymy sobie dłonie na barkach i zaczynamy krążenia w tył, takie ósemeczki.
Chcemy troszkę pootwierać Twoją obręcz barkową, delikatnie rozruszać. Niech każdy ruch Twój będzie miękki, za mocno się teraz nie spinamy, chcemy rozluźnić obręcz barkową. Stara się przy wszystkich ćwiczeniach też rozluźnić twarz, ponieważ stawy skroniowo-żuchwowe, mięśnie twarzy są nierozerwalnie związane powięzią głęboką z dnem miednicy, to każde takie niepotrzebne napięcie właśnie w obręczy barkowej, w stawach skroniowo-żuchwowych będzie potęgowało to napięcie w dnie miednicy. Staramy się zatem rozluźniać buzię. Super, wystarczy. Teraz przeniesiemy ramiona w bok i spróbujemy znowu symetrycznie protrakcję barków, czyli znowu przenosimy brzydko w przód.
Przepraszam.
Tak jest. I otwieramy, tak jakbyśmy chciały zrzucić z siebie pelerynkę. <laughs> O właśnie. I znowu w przód. Łapki w rękawki i znowu ciach odrzucamy w tył. Bardzo dobrze. I w przód, jakbyśmy chciały się dosłownie w rękawki wrzucić i ciach odrzucamy. Super. Zwieszamy się w przodzie, żeby za chwilę pięknie otworzyć klatkę piersiową i uruchomić obręcz barkową. Jeszcze ze dwa ruchy. Zatrzymamy otwartą pozycję i teraz w tej pozycji zamkniemy klatkę piersiową w przodzie i znowu przenosimy otwarte dłonie do sufitu, żeby otworzyć klatkę i znowu zamknąć, nawet lekko zaokrąglając odcinek piersiowy i otworzyć, wyciągnąć mostek w przód. O, super, Magda, że się obróciłaś, będzie pewnie to lepiej widać. Super. Jeszcze ze 2-3 ruchy, tak, żeby też uruchomić i ten odcinek piersiowy, i obręcz barkową. Tak jest. I ostatnia rzecz, takie wiecie co, wykręcanie ręcznika zrobimy. Urządź sobie rączki szeroko i najpierw jedno ramię w przód, drugie w tył i na przemian. Staramy się obrócić barkiem, tak jakbyśmy dosłownie chciały wyrzymać ręcznik mokry. Raz w jedną, raz w drugą stronę. Poczujcie, że to jest takie powięziowe, troszkę mocne rozciąganie. O właśnie, tak asymetrycznie. Ok, i wystarczy. Ramiona wracają przodem w dół. Super. Teraz przejdziemy sobie do skłonów w przód. Zrobimy kilka takich powolnych, ale jednak dynamicznych po prostu w ruchu skłonów, a na koniec zostaniemy sobie w pozycji skłonu, tak żeby się rozluźnić. Magda pokaże Wam po kolei, jak zwinąć się pięknie przez rolowanie do zejścia w dół. Brodę do mostka kierujemy, barki w przód i powolutku, opierając dłonie o nogi, schodzimy tyle, ile możesz. Nie musi być od razu do podłogi. Nie frustruj się, jeżeli nie masz takiego zakresu ruchu. Pozwól sobie na daleki zakres, taki jaki możesz i powolutku powróć, kręg po kręgu, pionizując kręgosłup od odcinka lędźwiowego przez piersiowy, aż po szyję i znowu wyprost, retrakcję barków. I znowu to samo. Zrobimy sobie może takie jeszcze 3 powtórzenia, łącznie 4, tak? Powolutku się rolujemy. Ręce mogą się wspierać na nóżkach, tak żeby kręgosłup sam w sobie nie wisiał w tym skłonie, szczególnie jeżeli masz jakieś dolegliwości w odcinku lędźwiowym. I to samo powolutku do góry. Kręg po kręgu rolujemy się w górę, wychodzimy z tej pozycji.
I prostujemy ciało. I znowu broda do mostka, barki w przód, suniemy kręg po kręgu w dół i powolutku w górę, aż wyprostujemy cały kręgosłup, otworzymy klatkę. I myślę, że teraz ostatni raz już zejdziemy sobie w dół i zostaniemy teraz w dole, nawet kosztem ugięcia kolan. Tym razem chciałabyśmy, żebyś spróbowała oprzeć dłonie. Jeżeli to będzie dalej niemożliwe, to możesz sobie w domu jakiś ręczniczek, czy nawet stołeczek położyć przed sobą. I teraz pozwól sobie na pełny luz w skłonie, czyli puszczamy luźno głowę, kręgosłup sobie dosłownie wisi w tym momencie. Opieramy się luźno obręczą barkową i dłońmi o podłogę. Nóżki też nie powinny za mocno nas teraz ciągnąć. Dosłownie pozwólmy sobie na taki pełny luz i spokojny oddech w pełnym skłonie. I powolutku wyjdziemy z pozycji, znów przez delikatne rolowanie, kręg po kręgu. Wyprostuj plecy. Świetnie. Teraz przejdziemy sobie do bujania miednicą. Może zostaniemy bokiem, prawda? Będziecie dziewczyny lepiej widziały, więc stajemy sobie dalej na szerokość bioder. To jest cały czas ta nasza pozycja wyjściowa. Dokładnie, lekko uginamy kolana, bo dzięki temu mamy w ogóle mobilność w stawach biodrowych i spróbujemy sobie pobujać troszkę miednicą. Możesz właśnie położyć jedną dłoń na podbrzuszu, drugą na lędźwiach i poprowadzić na początku rękami, dłońmi ruch przodu i tyłu pochylenia miednicy. Tak jest. Fajnie jest w tym ruchu to, że staramy się wyizolować pracę właśnie tego odcinka lędźwiowo-krzyżowego, rozbujać samą miednicę bez uruchomienia odcinka piersiowego. Bardzo dobrze. Na początku te ruchy mogą Ci się wydawać takie sztywne, że jest ciężko rozbujać miednicę, szczególnie jeżeli tych sztywności jest dużo, jeśli tych wzrostów jest dużo. Natomiast spróbuj i tak wprowadzić ten ruch jak najbardziej miękko. Badaj, gdzie są Twoje granice ruchu. Za chwilkę może się okazać, że jest troszeczkę łatwiej i trochę luźniej. A z czasem na pewno tak będzie. Jeszcze troszkę takich ruchów. To bujanie miednicą jest naprawdę wspaniałe pod kątem w ogóle bólu. Nawet w trakcie miesiączki możesz sobie wykorzystywać ten ruch tak, żeby troszkę rozruszać, rozluźnić te napięcia, które czujesz. Jeśli tylko pozwoli Ci na to ciało, to naprawdę bujanie miednicy to jest numer 1. <laughs> Teraz przejdziemy sobie do delikatnego krążenia biodrami. Tak jakbyśmy krążyły hula hopem. Małe kółeczka w jedną stronę. O właśnie. I również szukaj takiej swobody tego ruchu, tak jak prawie jak w tańcu. To nie musi być jakaś perfekcja ruchu, tylko jak najwięcej tego luzu w miednicy. I zmień kierunek w drugą stronę. Super. Cały czas staram się, żeby właśnie ten ruch był w miarę izolowany w tym odcinku tutaj właśnie lędźwiowym, miednicy.
Świetnie. I zatrzymamy się na chwilkę. Cały czas pamiętaj, żeby te kolanka były ugięte i spróbujemy teraz podciągać talerz miednicy raz z jednej, raz z drugiej strony. Jeżeli Ci się uda zrobić to bez odrywania pięty, to super. Chcemy zaangażować do pracy mięsień czworoboczny lędźwi. Tutaj leży sobie na pleckach i podnosi talerz miednicy w górę. Więc raz z jednej, raz z drugiej strony spróbujemy sobie tą miednicę podciągać w górę, tak jakbyś chciała skrócić talię. To jest taki troszeczkę ruch, jakbyśmy chciały właśnie zmniejszyć ten kąt talii z jednej, raz z drugiej strony. Jeżeli na początek to jest bardzo trudne, to rzeczywiście możesz sobie pomóc piętami, żeby w ogóle rozbujać miednicę również w tej płaszczyźnie takiej czołowej. Super. Myślę, że wystarczy. Zatrzymujemy sobie ruch i teraz będziemy krążyć biodrami. Stajemy dalej w rozkroku na szerokość bioder i zanim zaczniemy to ćwiczenie, spróbujemy znowu troszeczkę mocniej zestabilizować core, czyli zestabilizować centrum Twojego ciała. I znowu, jeżeli byłaś już na wizycie u fizjoterapeutki uroginekologicznej, bardzo pomoże Ci właśnie ten bracing, to napięcie, którego się uczymy przez delikatne napięcie dna miednicy, czyli wydech przeponowy skorelowany z delikatnym skurczem mięśni dna miednicy, napnie również mięsień poprzeczny i wielodzielny i będziesz się czuła bardziej stabilnie. Ale jeżeli nie, to spróbuj przynajmniej zrobić delikatny wydech przeponowy do momentu, aż poczujesz napięcie mięśni brzucha. Delikatnie możesz napiąć też pośladki, napiąć delikatnie brzuch. Przenieś teraz ciężar ciała na prawą stronę, odciążając tym samym lewą. Możesz ułożyć dłonie na biodra, żeby było Ci wygodniej i powoli unieś lewą nogę, dokładając ruch krążenia biodrem na zewnątrz. O właśnie. Ruch niech będzie jak najbardziej swobodny. Możesz ćwiczyć we własnym tempie, wolniej, szybciej. Jeżeli będziesz czuła, że tracisz równowagę, to możesz gdzieś podtrzymać się delikatnie ściany czy mebla, bo w tym akurat ćwiczeniu dzisiaj naszym celem nie będzie budowanie równowagi, chociaż byłoby super, żeby dwie rzeczy naraz sobie dopieścić. Ale przede wszystkim dbamy tutaj o miednicę, o ruchomość stawów biodrowych, o otwarcie biodra. O właśnie, więc ćwicz tak, żebyś przede wszystkim mogła skupić się na otwieraniu miednicy. Teraz spróbujemy troszkę zwolnić i spróbuj może dodać jeszcze oddech. Tutaj zrobimy wydech, a tutaj wdech otwieramy. Wydech, wdech, wydech góra, a wdech otwieram tutaj. O właśnie. I druga noga. Przeniesiemy znowu ciężar ciała. Tu pamiętaj, że stopa czuje, nie? Czyli cały czas pamiętamy o tych punktach podparcia. Ładnie opieramy sobie ciężar ciała na tej nodze podporowej. Przenosimy, cedujemy całe oparcie na tą drugą nóżkę. Jeżeli potrzebujesz, podtrzymujesz się ściany czy mebla, jeżeli nie, rączki na biodra i powolutku zaczynamy krążenie, otwieramy sobie bioderko. Proszę bardzo, służę. Służę, pani kochana. <laughs> Widzicie dziewczyny, nawet my się tutaj chwiejemy.
Więc naprawdę nie chodzi tutaj o ćwiczenie równoważne, tylko o to, żeby przede wszystkim popracować sobie z biodrami, z miednicą, tak? To jest naszym pierwszym celem tutaj w tych ćwiczeniach. Śmiało, śmiało. My też mamy, słuchajcie, tutaj miękką, taką grubszą matę, więc to tak troszeczkę sobie dodałyśmy, nie?
Dzięki, że mi wytłumaczyłaś.
<laughs> Tak, żeby nie było. <laughs> O właśnie, jeżeli się uda, to możesz to skorelować z oddechem. O właśnie. Super, myślę, że wystarczy. Wracamy sobie do pozycji wyjściowej i teraz będziemy rozciągać boki. Splatamy dłonie w koszyczek, wyciągamy je mocno w górę, elongujemy, rozciągamy kręgosłup i Magda pokaże po prostu delikatny skłon boczny, tak żeby wydłużyć bok ciała, żeby wydłużyć tutaj przestrzenie między żebrami, cały ten łuk żebrowy wydłużyć i wracamy. I druga strona to samo. Rozciągamy i wracamy. O właśnie. Nie wiem, czy słyszycie, ale Magda super to od razu łączy z oddechem. Czyli kiedy wraca, robi wydech. Wdech, rozciąga bok. Tutaj pakujemy pięknie powietrze, rozciągamy sobie te przestrzenie międzyżebrowe, a przy powrocie dodajemy sobie wydech, co również pomoże nam zaangażować mięśnie core i po prostu się od razu ustawić, ustabilizować w górze. Pomoże nam to wrócić do pionu. Myślę, że jeszcze raz wystarczy, prawda? I teraz sobie to pogłębimy. Słuchajcie, którą najpierw nóżkę przeniesiemy? Prawą nad lewą?
Mhm.
To przenieśmy sobie prawą nad lewą. I teraz prawą rękę wychylimy sobie daleko tutaj, tak jak czujemy, w bok, a drugą rękę położymy sobie na łuku żebrowym. O właśnie. I teraz przy tej pozycji, lekko już wyciągniętej mocniej, pogłębionej do rozciągania, spróbuj skupić swoją uwagę na oddechu do tych przestrzeni międzyżebrowych, do tych rozciągniętych tutaj dolnych żeber. Czyli tą kopułę przepony będziemy chciały jeszcze mocniej zmobilizować, rozciągnąć żebra. Pięknie. I teraz, kiedy czujesz ten ruch, kiedy czujesz, że przy wdechu żebra się rozszerzają jeszcze mocniej, a przy wydechu znowu rotują się do wewnątrz i zjeżdżają w dół, pomóżmy sobie tą drugą dłonią ściągać żebra mocniej, szczególnie przy wydechu. Delikatnie ściągnij żebra w dół. Wdech rozciągamy, a przy wydechu zsuwamy je, spychamy dosłownie w dół. I nauczymy Cię takiej bardzo fajnej mobilizacji przepony. Przy wydechu ściągnij mocno żebra w dół i zatrzymaj je w dole. I teraz rozpoczniemy wdech. Przy końcu wdechu nagle pach, puszczamy przeponę i ta przepona rozpręża pięknie klatkę piersiową. Spróbujmy jeszcze raz. Na początku to może być trudne, ale popróbujecie kilka razy i zobaczycie, że to gdzieś tam się w końcu uda. Chodzi o to, żeby tuż przed końcem wdechu dopiero puścić żebra, czyli zatrzymujemy je po wydechu w dole, zatrzymujemy, trzymamy, rozpoczynamy wdech I nagle puszczamy tuż przed końcem wdechu, tak żeby ta przepona mogła się tym mocnym ruchem rozprężającym puścić klatkę, uruchomić jeszcze mocniej dolne żebra, te przestrzenie między żebrami, rozciągnąć troszkę te mięśnie międzyżebrowe. Super. Spróbujmy to samo na drugą stronę, nie? Czyli zamieniamy nogi, tak jest. Skłon w przeciwną.
Poczułam, czuję, jakbym miała prawe płuco większe.
Nie, to jest naprawdę bardzo fajne, bardzo fajne ćwiczenie, tym bardziej, że większość z nas siedzi w ciągu dnia. To przepona jest mocno pościskana, często bardzo mocno ponapinana i naprawdę mało mobilna. I nawet jeżeli staramy się oddychać nosem, a mamy dość dosłownie zamrożony ruch dolnych żeber, to ten oddech przeponowy wcale nie jest taki efektywny. Praktycznie nie wykorzystujemy wtedy potencjału tych dolnych, tylnych płatów płuc, więc po prostu się mniej dotleniamy. Dlatego ta mobilizacja, mobilność w ogóle dolnych żeber, przepony jest bardzo ważna. I ściągniemy sobie teraz właśnie żebra. Znowu próbujemy je zsunąć tutaj w dół, zepchnąć dosłownie w dół. Wdech i pod koniec wdechu je opuścimy. I znowu. O właśnie, ściągniemy sobie je w dół. Zatrzymamy wdech i puścimy przed końcem wdechu, tak żeby jeszcze trochę tego wdechu musieć nabrać, bo to wtedy właśnie ta końcówka najmocniej rozpręży nam tą przeponę. Zatrzymamy żebra, rozpoczynamy wdech i przed końcem tego wdechu, czy gdzieś tam, no prawie tą 1/3 końcową możemy spróbować żebra puścić. Nie? Super. Na koniec sobie zrobimy niskie zejście do siadu. I teraz tak, tutaj Magda na pewno ma taki piękny zakres ruchu, ale gdyby się okazało, że nie możesz zejść tak niziutko, że będziesz się przewracać do tyłu w tym niskim przysiadzie, to możesz pod pięty coś podłożyć. Możesz na przykład kocyk podłożyć pod pięty, żeby po prostu się nie przewracać, tak? To wszystko jest dozwolone. Więc schodzimy sobie niziutko, dłonie możemy sobie złączyć właśnie tą wewnętrzną stroną, delikatnie układamy właśnie łokcie na wewnętrznych stronach kolan, tak żeby pomóc sobie utrzymać ten ładny rozkrok. Wydłużamy ten odcinek lędźwiowy kręgosłupa. W ogóle staramy się cały czas utrzymywać plecki proste, nie zaokrąglać sobie tego tyłu. Otwieramy miednicę i po prostu oddychamy. Oddychamy do przepony. Przepona podczas wdechu otwiera i rozciąga dno miednicy, więc wykorzystajmy szczególnie tą fazę wdech. Na wdechu wyobrażamy sobie, wizualizujemy, że miednica się otwiera, że się rozluźnia, że się rozciąga. Wydech niech pozostanie pasywny. Akcentujemy sobie właśnie tą fazę wdechu, wyobrażając sobie jeszcze większe otwarcie, jeszcze większe rozluźnienie w miednicy. Wydech pozostaje pasywny. Na wydechu miednica sama się delikatnie unosi, sama się delikatnie zamyka.
Świetnie. I na koniec wyjdziemy sobie z tej pozycji, ułożymy dłonie na podłodze, wyprostujemy nogi i powoli przez rolowanie, kręg po kręgu, uniesiemy kręgosłup do wyprostu, rozluźnimy barki, możemy sobie zrobić jeden taki spokojny, rozluźniający wdech i wydech. Świetnie. Dziękujemy Ci w takim razie za ćwiczenia, za naszą pierwszą wspólną część.